Cześć, witam Was z tej strony Mateusz, witam Was w obiecanym i zapowiadanym materiale, który dotyczyć będzie zegarka Apple Watcha serii dziewiątej. Będzie to recenzja oczami osoby, która praktycznie zegarków nie nosi, ale chciałem go przetestować i zrecenzować dla Was w tym materiale, poruszyć kwestię, która dotyczy samego użytkowania, wyglądu i przeznaczenia, czyli dla kogo ten zegarek tak właściwie jest. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do materiału. Zacznijmy sobie od chipu. Chip, który zasila ten zegarek, jest to chip S dziewięć. Szybszy od S osiem, czyli tego, który jest wbudowany w Apple Watcha serii ósmej. Dodatkowo wprowadzenie tego chipu umożliwiło dodanie do zegarka Apple Watch gestu dwukrotnego stuknięcia, które w wielu sytuacjach będzie przydatne na przykład przy odpowiedzeniu na wiadomość w momencie, gdy mamy na przykład brudne ręce. Zegarek ten dostępny jest w wersji G P S oraz w wersji G P S Cellular, czyli wersji tej drugiej, która umożliwia nam dzwonienie i pisanie S M S-ów bez konieczności posiadania iPhone'a przy sobie. Wielkości kopert, które są dostępne dla tego zegarka, to czterdzieści jeden i pięćdziesiąt pięć milimetrów. Mamy także tutaj możliwość wyboru trzech różnych pasków wykonanych z gumy, z materiału tekstylnego oraz ze stali nierdzewnej. Oczywiście, idąc kolejnością, te opaski będą droższe. Jest także możliwość ich skonfigurowania, dopasowania pod siebie. Kolejną ważną informacją, która dotyczy tego zegarka, jest sam ekran, którego jasność jest największa względem poprzednich modeli. Jest to jasność, która została podniesiona aż do dwóch tysięcy nitów, czyli dwukrotnie więcej niż było to w przypadku Apple Watcha serii ósmej. A wraz z tym wyświetlaczem i podniesieniem jakości tego wyświetlacza otrzymujemy tutaj funkcję Always on Display, czyli jak to Apple nazwało, niegasnący wyświetlacz. Dodatkowo mamy także możliwość personalizacji i dostosowania tarcz zegara do tego Apple Watcha z aplikacji Watch, która jest dostępna na naszym iPhone'ie. Zegarek ten oczywiście posiada certyfikat wodoszczelności I P sześćdziesiąt osiem do głębokości pięćdziesięciu metrów. Kolejną ważną i istotną funkcją, dla którego zakupuje się zegarek Apple Watch S osiem, S dziewięć, to funkcja E K G i funkcja tlenu we krwi. Funkcje pomiarowe umożliwiają nam na przykład na bieżąco zbadanie E K G w aktualnym momencie, zbadanie pulsu oraz także natlenienia we krwi, monitorując jednocześnie na bieżąco nasz puls i w razie jakiejkolwiek sytuacji, gdzie ten puls naprawdę będzie, że tak powiem, niebezpieczny, powiadomi nas zegarek o tym, dzięki czemu zaproponuje też połączenie się ze służbami medycznymi i z tego, co słyszałem i czytałem, w wielu przypadkach Apple Watch nawet uratował życie. Jest także e, dodana dedykowana aplikacja dla kobiet, e, mianowicie ona pozwala na śledzenie cyklu. Kolejną ważną rzeczą, dla której zakupuje się zegarek Apple Watch, to funkcja treningu. Mamy tutaj naprawdę multum, multum i jeszcze raz multum funkcji i opcji treningowych. Od zwykłego biegu czy marszu po rower, pływanie na basenie, pływanie na otwartym terenie, triatlon, wędrówka, steper, ergometr czy trening HIIT, kickboxing. Wskazuje nam czas, w którym uruchomiliśmy i zaczęliśmy trening. Dodatkowo podaje średnie tempo, jak i aktualny puls. Ponadto możemy sobie tutaj ustawiać własne cele e, spalonych kalorii, przebytego dystansu i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o aplikację App Store, to mamy tutaj wprowadzoną możliwość pobierania aplikacji dedykowanych tylko dla Apple Watcha i skonfigurowania wielu z nich na samym iPhone'ie. Przejdźmy teraz do podsumowania. Zalety i wady. Jest to moje osobiste zdanie, z którym oczywiście można, lecz nie trzeba się zgadzać. I mówię to testując zegarek przez około miesiąc, miesiąc z kawałkiem, jakoś tak. Więc najpierw zacznijmy od zalet. Z pewnością zegarek bardzo dokładnie odczytuje puls e, i posiada te aplikacje E K G czy natlenienia we krwi, które umożliwiają odczyt tych wszystkich danych. Posiada bardzo dobry wyświetlacz, yy, który możemy sobie dostosować do wielkości naszej dłoni, czyli mamy tutaj tą kopertę czterdzieści jeden oraz czterdzieści pięć milimetrów. Dodatkowo ilość funkcji, opcji jest naprawdę na wysokim poziomie. A jeżeli chodzi o ceny, no to tutaj możecie teraz zobaczyć. Zegarek może być wykonany ze stali nierdzewnej bądź aluminium. Aluminium jest oczywiście tańsze.
I w przypadku wyboru koperty czterdzieści jeden milimetrów zapłacimy dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć, tak jak wcześniej wspomniałem. Natomiast wersja czterdzieści pięć milimetrów to koszt dwa tysiące czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Dostępne kolory to różowy, północ, księżycowa poświata, srebrny oraz czerwony Product Red. Jeżeli chodzi o wady, na pewno czas pracy na baterii, ale ja zegarka Apple Watch cały czas nie nosiłem, na przykład nosiłem dwie trzy godziny, zdjąłem na czas mojej pracy i go z powrotem założyłem, więc on był nieużywany, wiadomości nie przychodziły, yy, więc ta bateria nie schodziła. Jeżeli natomiast użytkujemy Apple Watcha ze wszystkimi funkcjami, odczytami, to na bieżąco w tle wszystko funkcjonuje, to ten czas będzie znacznie, znacznie krótszy, taki, który jest przedstawiony przez, e, Apple oficjalnie na stronie, czyli do tych parunastu godzin, e, ten zegarek nam starczy. Więc raz dziennie tak czy siak trzeba będzie go podładować. Dla kogo jest ten zegarek? Zegarek ten moim zdaniem jest przeznaczony dla osób, które uprawiają bardzo dużo sportu, mają jakiekolwiek choroby związane z sercem, dzięki czemu ten odczyt E K G, natlenienia we krwi będzie miał sensowne przeznaczenie. Możemy także zakupić nieco tańszą wersję, która będzie pozbawiona jedynie wyświetlacza o jasności dwóch tysięcy nitów oraz funkcji Always on Display i jednego gestu. Jeżeli chodzi o mnie, tak szczerze powiedziawszy, wziąłem ten zegarek, został mi udostępniony przez mojego tatę, któremu serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Ja osobiście tego zegarka dużo nie używałem, praktycznie tak czy siak mając go na ręku płaciłem iPhone'em i godzinę również sprawdzałem bardzo częściej na iPhone'ie niż na samym zegarku Apple Watch. Lecz jest to fajny bajer gadżet i to w sumie na tyle. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie koniecznie kciuka w górę oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jak macie jakiekolwiek pytania do tego materiału, zostawcie je w komentarzu tutaj pod filmem. Ja się na nie postaram Wam odpowiedzieć. To na tyle ode mnie. Dzięki jeszcze raz serdecznie za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się. Cześć!